Cześć wszystkim, witajcie na moim kanale. Wczoraj Apple zaprezentowało nowe systemy operacyjne na swoje urządzenie. Dostaliśmy iOS 26, iPadOS 26, watchOS 26 oraz kilka innych systemów z dopiskiem 26. Dla mnie bez dwóch zdań najciekawszym systemem jest iPadOS 26, ale o nim porozmawiamy w następnym odcinku. W tym odcinku chciałbym Wam pokazać nowy iOS 26, który zainstalowałem na swoim prywatnym iPhone'ie 15 Pro i cóż, przynajmniej znalazłem zastosowanie dla swojego iPhone'a i w najbliższej przyszłości będę mógł testować nowe wersje programowania, które zaprezentuje nam Apple. Oglądając prezentację w dniu wczorajszym byłem nawet delikatnie podekscytowany. Na materiałach promocyjnych oraz pokazach nawet spodobał mi się nowy wygląd systemów operacyjnych opartych na tak zwanym płynnym szkle. Na prezentacji wyglądało to całkiem zacnie. Skusiłem się na zainstalowanie nowego iOS 26 Developer Beta 1 na swoim iPhone'ie 15 Pro. Była to ogromna aktualizacja, ponieważ ważyła ponad 14 GB. Swoją prezentację, jak zawsze, Apple zaczęło od Apple Intelligence, ale osobiście nie będę omawiać tej kwestii, ponieważ oczywiście Apple Intelligence nie jest dla nas, jakżeby inaczej. Nadal nie mam wsparcia dla języka polskiego, więc pomijam kwestie związane z Apple Intelligence całkowicie. Skupię się tylko na wyglądzie nowego systemu oraz nowościach, które wprowadza iOS 26 na iPhone'ie z pominięciem Apple Intelligence. No cóż, po zainstalowaniu nowego iOS 26 smartfon rzeczywiście zaczął wyglądać nieco inaczej. Tylko pytanie, lepiej czy gorzej? Osobiście na tym etapie nie jestem w stanie odpowiedzieć na to pytanie. Wita nas nowy ekran blokady, który został całkowicie przeprojektowany. Widać efekty 3D tapety, widać nowy bardzo duży zegar, który oczywiście można zmniejszyć i dostosować do własnych preferencji. Witają nas nowe stare ikony, które są od teraz osadzone tak jakby na szkle. Efekt jest całkiem ciekawy, aczkolwiek widzę jeden dość istotny problem, a mianowicie czytelność powiadomień, które również zostały osadzone na przezroczystych wyspach, jeśli można to tak nazwać, imitujących szkło. Wygląda to... No właściwie, jak to wygląda? Co wy o tym sądzicie? Ja osobiście nie wiem, co mam powiedzieć. Nie wiem, czy to wygląda dobrze, czy źle. Na pewno wygląda inaczej i świeżo, ale czy wygląda to lepiej? Chyba muszę trochę dłużej poużywać nowego systemu, żeby móc określić, czy iOS 26 wygląda lepiej niż poprzednie wersje systemu, czy gorzej.
Chyba nie jestem w stanie jednoznacznie tego stwierdzić w obecnej chwili. Na pewno jest inaczej i na pewno jest to powiew świeżości. Natomiast jeśli nasza tapeta zawiera jakieś jaśniejsze miejsca, to czytelność powiadomień dość mocno się pogorszyła przez nowy design opartym na płynnym szkle. Po przejściu do ekranu głównego robi się jeszcze bardziej dziwnie. Wszystkie ikony, widżety oraz foldery, wszystko zostało osadzone na motywie płynne szkło. Wygląd folderów wygląda całkiem w porządku moim zdaniem. Nawet mi się to podoba, aczkolwiek ikonki aplikacji tak jakby straciły trochę na wyrazistości. Zobaczcie na ikonę aplikacji OLX. Trochę dziwnie to wygląda, ale znowuż nie jestem w stanie jednoznacznie stwierdzić, czy ten wygląd mi się podoba, czy nie. Jest na pewno dziwnie i jest na pewno inaczej. Chyba trochę nie podobają mi się sprane kolory ikon aplikacji. W opcji dostosowywania ekranu możemy całkowicie zmienić i tak już dość zmieniony wygląd systemu. Możemy ustawić, żeby wszystkie ikony stały się szaro-białe oraz były całkowicie przezroczyste. Wszystkie widżety, wszystkie ikony, wszystko zaczyna imitować szkło i jest po prostu przezroczyste. Robi się naprawdę dziwnie i znowuż nie jestem w stanie stwierdzić, czy słowo dziwnie w tym przypadku jest pozytywnym skojarzeniem, czy negatywnym. Zdecydowanie potrzebuję trochę więcej czasu z dziwnym iOS 26. Podoba mi się spójność tej dziwnoty. Po ustawieniu nowego wyglądu wszystkie ikony oraz widżety zmieniają się i mają ten sam efekt. Wszystkie bez wyjątku, bez względu czy deweloper danej aplikacji zastosował nowy wygląd swojej aplikacji, czy też nie. W tej kwestii Apple'owi należą się brawa, ponieważ w moim Samsungu Galaxy S25 Ultra oraz każdym innym Androidzie panuje bałagan związany z wyglądem ikon po zastosowaniu Material You. Przez lata Google nie potrafi wymusić na deweloperach, żeby ci dali wsparcie dla nowego języka projektowego w swoich aplikacjach. Co z tego, że możemy sobie ustawić, żeby ikony aplikacji miały ustawiony kolor wiodący z naszej tapety, skoro część aplikacji nadal ma ustawiony domyślny kolor aplikacji. W przypadku iPhone'a zmieniają się wszystkie aplikacje bez wyjątku i to mi się podoba. Kolejnym punktem, który wygląda znowuż dziwnie, jest belka z szybkimi przełącznikami. Po jej ściągnięciu od razu widzimy nowe przełączniki, które również imitują szkło. W tym przypadku mamy tak jakby dwie warstwy szkła nałożone na siebie. Szkło z listą aplikacji na pulpicie głównym, a nad nim znajduje się kolejne szkło z przełącznikami. Wygląda to ponownie bardzo, bardzo dziwnie i ponownie nie jestem w stanie określić, czy mi się to podoba, czy nie. Jest inaczej, jest dziwnie i jest na pewno mniej czytelnie. Koniecznie podzielcie się swoimi opiniami w komentarzach, co wy sądzicie na temat nowego wyglądu i płynnego szkła zastosowanego w iOS 26. Następną zmianę zobaczymy w aplikacji Aparat. Ta aplikacja przeszła gruntowną metamorfozę. Jest teraz nad wyraz prosta i minimalistyczna. Wszędzie widzimy nowy język projektowania oparty właśnie na efektach szkła. Nie powiem, wygląda to całkiem ciekawie, szczególnie animacje przełączania się pomiędzy trybami.
Te animacje są rzeczywiście bardzo imponujące. Tekst tak jakby się rozmywał, po czym łączył w jedną spójną całość. To mi się bardzo podoba, ponieważ wygląda bardzo świeżo. Pozostałe ustawienia związane z ustawieniami aparatu zostały ukryte w nowym przełączniku i nawet mi się to podoba, aczkolwiek mam wrażenie, że zrobiło się dziwnie pusto i minimalistycznie. Chyba aż za bardzo minimalistycznie. Zrobiło się mocno przez szkło i trochę chyba powiało chłodem. To są oczywiście moje odczucia i zrozumiem, jeśli macie zupełnie odmienne zdanie. Zrobiło się inaczej i stąd mam pytanie do użytkowników iPhone'ów. Czy nie zrobiło się czasem aż za bardzo inaczej? Użytkownicy iPhone'u od zawsze cenili sobie prostotę oraz ten sam spójny i nudny wygląd systemu od lat. Apple przez lata przyzwyczaił swoich użytkowników do pewnych schematów, pewnych kroków, które trzeba było wykonywać i to, jak system się zachowywał. Mam wrażenie, że w iOS 26 pojechali mocno po bandzie. Chyba aż za mocno, a efektem tych wszystkich zmian będzie to, że dotychczasowi użytkownicy iPhone'u mogą poczuć się trochę zagubieni w nowym wyglądzie. Niektóre elementy dość mocno się zmieniły, jak chociażby właśnie aplikacja aparatu, która bardzo mocno się zmieniła. Trzeba będzie nauczyć się jej obsługi na nowo. Jestem ciekaw właśnie waszych opinii na ten temat, szczególnie osób, które użytkują iPhony na co dzień od lat. Co wy sądzicie na temat nowych zmian w iOS 26? Koniecznie podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Zmiany zaszły również w innych aplikacjach, takie jak chociażby Galeria, która zyskała od teraz podział na dwie sekcje, Library oraz Collection. Zmiany pojawiły się również w aplikacji Wiadomości, Pliki oraz wszystkie pozostałe aplikacje firmy Apple. Wszędzie mamy nowe efekty szklane, wszędzie jest nowy język projektowania oparty na płynnym szkle. Natomiast mam ważny apel do producentów smartfonów z Androidem. Nie idźcie tą drogą, nie kopiujcie tego, co Apple wprowadziło wraz z iOS 26. Ja naprawdę rozumiem, że efekty 3D, szklane przezroczyste tło i tym podobne wygląda efektownie na goglach rozszerzonej rzeczywistości, ale na smartfonach oraz tabletach? Wydaje mi się, że efekt nie jest aż tak piorunujący. Zmiany są potrzebne, ale ten kierunek, który obrało Apple, chyba niekoniecznie jest dobrą drogą. Google zostaw Material 3 Expressive w formie, jakiej jest obecnie. Samsungu zostaw One UI w obecnym wydaniu. Nie kopiujcie bezmyślnie wszystkiego, co Apple zaprezentowało. Niech konkurencyjne systemy wyglądają inaczej, a my, użytkownicy, powinniśmy mieć wybór. Jeśli chodzi o stabilność systemu, to tragedii nie ma, ale mój iPhone15Pro dość mocno gubi klatki. Odblokowywanie smartfona potrafi mocno przyklatkować, a przewijanie pomiędzy pulpitami również mocno laguje. Telefon potrafi zrobić się ciepły nawet podczas przewijania pomiędzy pulpitami.
Widać i czuć, że jest to wczesna beta, która nie jest przeznaczona dla smartfonów, z których korzystamy na co dzień. Na szczęście mój iPhone15Pro nie jest moim głównym smartfonem, więc iOS 26 zostanie zainstalowany na moim urządzeniu. A wy, co sądzicie o nowym iOS 26? Czy tego oczekiwaliście? Czy obecny wygląd systemu operacyjnego na iPhone'ie jest czymś, na co czekaliście? Koniecznie podzielcie się swoimi opiniami w komentarzach. Zachęcam szczególnie osoby, które na co dzień korzystają z iPhone'ów. Czy kierunek rozwoju, który Apple obrało na najbliższe lata, to dobry kierunek? Dajcie proszę znać. Filmów z iOS 26 będzie się pojawiać więcej na moim kanale. Ten film jest tylko pierwszymi wrażeniami, które w moim przypadku są mocno mieszane. Nie wiem, czy mi się podoba to, co widzę, czy nie. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału oraz do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!